Rządy PiS w latach 2019-2023 to kontynuacja wcześniej obranej polityki. Cały program partii opiera się na wprowadzonym programie 500+ i dodatkowym emeryturom. Innymi słowy, polityka socjalna zamknęła oczy, uszy i co gorsza głowy obywatelom. Analizę skutków rządów Prawa i Sprawiedliwości można podzielić na dwa obszary, a więc czynniki społeczne i gospodarcze. Czynniki społeczne. Rząd PiS kontynuował politykę społeczną, wprowadzając Polski Ład obejmujący reformy podatkowe oraz programy wsparcia dla rodzin, seniorów i przedsiębiorców. Te działania doprowadziły do zmniejszenia ubóstwa i poprawy warunków życia dla wielu rodzin, ale jednocześnie wywołały kontrowersje związane z ich finansowaniem i potencjalnym wpływem na dług publiczny. Polityka rozdawnictwa bezpośrednio przełożyła się na kondycję finansów państwa, czego doświadczamy na co dzień w postaci wysokiej inflacji.